Lamborghini Centenario, samochód, który powstał, żeby uczcić setne urodziny samego Ferruccio Lamborghini i przy okazji oderwać nam głowę od karku. Pod maską <laughs> wolno ssące V12, 770 koni mechanicznych czystego chaosu, które wystrzeliwują cię do setki w 2,8 sekundy. A jak się boisz, to lecisz dalej ponad 350 km na godzinę. Powstało tylko 40 sztuk, 20 coupé i 20 roadsterów. I uwaga, wszystkie wyprzedane, zanim w ogóle ktokolwiek zobaczył auto na żywo. Cała karoseria z włókna węglowego, waga poniżej 1,5 tony, a aerodynamika? Taki docisk, że można by tym przekleić się do asfaltu jak naklejkę. Do tego skrętna tylna oś. Na parkingu obracasz się prawie w miejscu, a przy 300 km czujesz się, jakbyś jechał po szynach. W środku wyświetlacz większy niż w niejednym laptopie i system telemetryczny, który rejestruje każdy twój ruch jak czarna skrzynka w samolocie. Centenario to nie samochód, to manifest, limitowana bestia, która już teraz jest warta więcej niż w dniu premiery. Jeśli ją spotkasz, gwarantuję, usłyszysz ją, zanim ją zobaczysz.